To jest lista content creatorów, których lubię, bardzo lubię, bądź nie lubię, albo są ok. Więc lecimy. Na początku Lukis. Lukis spoko. Mm, nie wiem, zdziwiłem się, że ma tyle obserwacji, jak go pierwszy raz widziałem. Dajemy go na ok. Tapilonek. Tapilonka lubię, więc dajemy go na lubię. Bejba. Bejba nagrywa z Kinderem, więc lubię. Mm, Axo. Axo bardzo lubię. Lubię go bardzo. Zielony pieseł to mój kolega, więc go dajemy na bardzo lubię. Kamilox. Kamilox robi fajne e, animacje, więc dajemy go na ok. Nie znam go zbytnio. Mm. Polish V R. Polish V R lubię. Igla z tego też lubię. Trawę V R u-, lubię bardzo, bardzo lubię. I Jachoni. Ja z Jachonimem będę robił kolaba. I bardzo go lubię. Kamelo lubię, tylko nie wyświetlają mi się, nie wiem czemu ich, jego, jej filmy. Seba V R to mój kolega. Sigmon. Sigmona lubię. Bardzo lubię. Miki V R, ok. Jest ok. Chill King lubię. Fusiona lubię też bardzo. Kinder. Kindera też bardzo lubię. Mm, go no lubię. Zajkowskiego też lubię bardzo. Takos lubię też. Elegancika też lubię. No i Todzio to mój duo, więc go uwielbiam. Bardzo lubię. Trzymajcie się.